Do błędu przyznał się Mercedes i postanowił nie likwidować klasy A, tego swojego pierwszego, najmniejszego, no i przez to też najtańszego modelu. Jakiś czas temu, myślę, że już chyba kilka lat, powiedzieliśmy, że Mercedes będzie robił jak najwięcej bardzo drogich samochodów, bo one przynoszą dużą marżę, na tym się tak naprawdę zarabia, a te małe to tylko więcej kłopotu e, sprawiają. No jak się okazuje, nie do końca e, Mercedes się wycofał i co więcej, rozszerza e, funkcjonalności klasy A, gamę silników, gamę wersji wyposażeniowych, więc klasa A pobędzie z nami jeszcze, uwaga, dekadę.
No bo jak jest potrzeba ze strony klientów, jeżeli jest popyt, to dlaczego by mieli likwidować? No jednak chcą, żeby firma przynosiła zyski, klienci chcą kupować, to trzeba produkować i tyle. I zdaje się, że no musiała się poprawić sprawa produkcji samochodów, bo decyzja, to znaczy chcieli wycofać się z, z produkcji Mercedesów klasy A, dlatego że nie dawali rady produkcyjnie, między innymi, a łatwiej jest zarabiać na większych, droższych samochodach niż tych mniejszych, stąd takie decyzje, teraz to zmienili.